Dzień trzeci. Narodziny i wczesne dzieciństwo Maryi. Brak opisu tych wydarzeń w Piśmie Świętym. Powstań, przyjaciółko ma piękna ma i pójdź. Gołąbko ma ukryta w rozpadlinach skały, w szczelinach przepaści, ukaż mi swą twarz, daj mi usłyszeć Twój głos. Bo słodki jest Twój głos i twarz pełna wdzięku. W Piśmie Świętym nie znajdziemy informacji na temat miejsca narodzin Matki Jezusa. Zdaniem niektórych badaczy jej rodzice pochodzili z Seforis w Galilei, miasta położonego cztery kilometry od Nazaretu, to jest około stu kilometrów w linii prostej od Jerozolimy. Tymczasem tradycja wschodnia, z nielicznymi wyjątkami, z przekonaniem podaje, że Maryja przyszła na świat w Jerozolimie. Być może narodziny miały miejsce podczas pielgrzymki, jaką jej rodzice odbywali do świętego miasta. Nieopodal świątyni jerozolimskiej znajduje się piękny kościół romański pod wezwaniem świętej Anny i to tam, zgodnie z tradycją, urodziła się Maryja. Joachim i Anna być może byli zaskoczeni, że na świat przyszła dziewczynka. Dotąd bowiem w historii narodu izraelskiego dzieci wyproszone u Boga po długim okresie bezpłodności były płci męskiej. Gdy na świat przychodziła dziewczynka, zwykle przyjmowano jej narodziny z obojętnością, a niekiedy wręcz ze smutkiem. Można jednak przypuszczać, że rodzina i przyjaciele radowali się tymi tak długo oczekiwanymi narodzinami, które kładły kres przekleństwu bezpłodności. Nikt nie miał pojęcia, jak wielki plan Boży wiązał się z tą dziewczynką, ale wszyscy mogli na własne oczy podziwiać doskonałe niemowlę, pełne życia i promieniejące niezwykłym pięknem. Trzymali wszak w ramionach arcydzieło stworzenia.
Joachim wypowiedział nad dzieckiem zwyczajowe błogosławieństwo. Nadał dziewczynce aramejskie imię Mariam. Jego hebrajski odpowiednik to Miriam. Imię to było bardzo popularne w czasach Joachima i Anny, z pewnością ze względu na cześć, jaką oddawano starotestamentowej Miriam, siostrze Mojżesza. Mojżesz bowiem, który wybawił lud Hebrajczyków z niewoli egipskiej, stał się poniekąd zapowiedzią Chrystusa uwalniającego ludzi z niewoli grzechu i śmierci. Warto w tym miejscu pogłębić znajomość etymologii imienia, które codziennie wymawiamy w modlitwie Zdrowaś Maryjo. Badacze doszukali się aż kilkudziesięciu jego znaczeń w różnych językach. Można wśród nich znaleźć między innymi takie jak mirra, czyli orientalna roślina używana jako jeden z głównych składników oleju do świętych namaszczeń, czy kropla morza. Po hebrajsku mar oznacza kroplę, a jam morze. Stąd właśnie pochodzi łacińskie określenie Stilla Maris, powszechniej znane w formie Stella Maris, czyli gwiazda morza prowadząca nocą żeglarzy. Poza tymi najbardziej znanymi znaczeniami jest też wiele różnych. Pani, Madonna, Królowa, Księżniczka, widząca lub wskazująca Boga, ukochana przez Boga, umiłowana przez Boga, oblubienica z pieśni nad pieśniami, ta, która podnosi lub wywyższenie, góra, wysokość, o której śpiewa autor akatystu Witaj o wysokości pojęciom ludzkim niedostępna. Święty Ludwik Maria Grignion de Montfort odwołał się do pojęcia Maryi jako cudownego echa Boga, pisząc: kiedy myślisz o Maryi, ona za ciebie myśli o Bogu. Liturgiczne wspomnienie dowolne Najświętszego imienia Maryi przypada na dwunastego września, kiedy to martyrologium rzymskie wspomina zwycięstwo Jana trzeciego Sobieskiego nad najeźdźcami tureckimi pod Wiedniem w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku. Kochamy imię Maryi nie dlatego, że ma tak wiele znaczeń, ale dlatego, że jest to imię Matki Jezusa i naszej Matki. Lubimy mnożyć czułe wezwania do niej w litaniach i jesteśmy pewni, że za każdym razem spieszy ona, by odpowiedzieć na nasze modlitwy.
Anna sama zajmowała się swoim dzieckiem. W niektórych krajach, na przykład we Francji czy we Włoszech, można zobaczyć obrazy Maryi ukazanej jako niemowlę spowite w pieluszki. Jeden z takich obrazów znajduje się na przykład w Bazylice Matki Bożej Różańcowej w Lourdes. Trzeba przyznać, że nie jest to częste przedstawienie Maryi, a przecież jak każdy z nas, ona także stawiała kiedyś pierwsze kroki, uczyła się mówić i poznawała otaczający świat. Na kolanach świętej Anny nauczyła się zwracać do Boga i odmawiać pierwsze dziecięce modlitwy. Otoczona modlitewną atmosferą rodzinnego domu w sercu narodu izraelskiego, Maryja rozpoczęła swoją drogę wiary. Dziewczynka rosła i rozwijała się, napełniając dom swoją radością. Dzięki niepokalanemu poczęciu nie było w niej żadnej wady, egoizmu, kaprysów, lęku, zazdrości. To promienne dziecko pełne pokoju i prostoty umiało całą swoją uwagę skierować ku tym, którzy się do niej zwracali. Maryja była dzieckiem mądrym i tryskającym radością życia. Całą sobą mówiła tak Bogu i Jego zamiarom. Modlitwa. Jakaś Ty urocza, maleńka Maryjo. Jesteś bezcennym skarbem narodu wybranego. W duchu przyjmuję Cię jako dar od Ojca i ośmielam się wziąć Cię w ramiona i tulić, jak tulili Cię Twoi rodzice i krewni, by oswoić się z Twoją obecnością i ujrzeć sercem Twoją uśmiechniętą twarz. Razem z Tobą mówię dziś pełne ufności tak życiu, jakie Bóg Ojciec przygotował dla mnie. Błogosław naszym rodzinom i przywróć światu radość życia. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, umiłowana córko Joachima i Anny między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus, który powierzył Cię ludowi izraelskiemu. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.